Witam, kochane moje bliźniaki, na czytaniu na czerwiec 2020 roku. Słuchajcie, dobrze, że się wzięłam za Was, bo ja chciałam dwa razy robić wodnika. I zaczęłam czytanie. Mówię, kurde, przecież już wodnik był na tapecie. Dobrze, że zawczasu zobaczyłam i się zreflektowałam. Witam Was jeszcze raz, moje kochane bliźniaczki. Tak jak mówię, będzie szybkie czytanie, ale mam nadzieję, że będzie śliczne i takowo też życzę. Natomiast na wstępie chciałam podziękować Wam za wszystko, co dostaję od Was, za te cudowne, miłe słowa, które mi dają naprawdę dużo dobrego, dają mi dużo takiego pozytywnej energii i jeszcze więcej mam tej energii też, żeby się z Wami nią dzielić. Dziękuję za indywidualne czytania, na których po prostu poznajemy się bliżej i Wy oczywiście oczekujecie przekazu aniołów od aniołków, natomiast Wy jesteście moimi aniołkami i dajecie mi dużo, dużo takiej dobrej, pozytywnej też energii. Tak jak mówię, to jest chyba mnożenie przez dzielenie i to jest najważniejsze. Dobrze, dosyć tych wstępów, bo wiem, że każdy czeka na najważniejsze, na ten przekaz anielski. Co będę czyniła i zaczynamy od Archanioła Rafaela, od zdrówka fizycznego, psychicznego i ciała, i duszy, tak? Kochane moje, więcej wiary w życie, więcej wody, także mówię, zacznijcie tą wodę pić, bo warto. Spodziewaj się cudu, jeżeli komuś się coś tam zadziało w rodzinie, w bliższych, znaczy u was, no bo mówię, też się może zdarzyć. Także spodziewajcie się cudu, tak? To jest bardzo ważne, bardzo ważny przekaz, że wszystko jest ok. Bardzo jest ważna dieta i Jezus Boski Uzdrowiciel. Słuchajcie, jeżeli komuś się zrobiło kuku, jeżeli ktoś tam zachorował, powiem krótko. Spodziewajcie się cudu, Jezus Boski Uzdrowiciel. Karta, która mówi: drogi Jezu, dziękuję za dar boskiego uzdrawiania i za Twoją obecność. Jest to przepiękny przekaz, przepiękna karta i cudowna energia. A jeżeli jeszcze Wam macie niedosyt, to wezwijcie na pomoc Archanioła Rafaela i trzeźwość oceny sytuacji albo trzeźwość... Mówię, nie lubię tej karty. Słuchajcie, dosłownie już chyba w czwartym czytaniu mi wychodzi karta trzeźwość. Nie lubię tej karty, bo u każdego się zaraz włącza: ojejku, przecież u mnie nikt nie pije, nikt nic nie bierze i tak dalej.
Tak, faktycznie może się zdarzyć, że ani nie bierzecie, ani nie pijecie i tu jest ok, tylko że wtedy ta karta mówi o tym, że całkowicie widzicie nietrzeźwo daną sytuację i to może dotyczyć waszych dzieci, tak? Także w tą stronę lub dziecko coś sobie tam, nie wiem, bierze czy coś, co was niepokoi i powinniście zwrócić uwagę. Ale w większości przypadkach też mówię, nie macie jakby jasnego i czystego patrzenia na to, co robi wasze dziecko, tak? Widzicie to zupełnie, no, mówi się, właśnie mówię, spójrz trzeźwo na daną sytuację, a wy nieraz po prostu na to trzeźwo nie patrzycie, tak? Tak to wygląda, jeżeli chodzi pod względem zdrówka. Słuchaj intuicji bardziej. Słuchaj intuicji, mój drogi bliźniaku. Ale tu jest, mówię, karta Jezus Boski Uzdrowiciel, spodziewaj się cudu. Wszystko powinno, więcej wody i więcej wiary, bo z tą wiarą, powiem Ci szczerze, bliźniaku, u Ciebie jest dosyć ciężko. Ta dwuznakowość daje Ci się dużo we znaki. Raz jest taka Agatka, a później jest taka. Raz jest taki Jasio, za moment jest taki. Który Jasio jest którym? Różnie to bywa. Także więcej wiary i więcej takiego, mówię, trzeźwego spojrzenia na świat. Dobra, lecimy dalej. Archanioł Michał, prawa ręka Boga. Strzeżony i chroniony, także tutaj tą ochronę masz, mój drogi bliźniaku. Także nie narzekaj na brak ochrony, bo pułk mały stoi koło ciebie aniołków i cię chroni. Zarezerwuj czas na podjęcie decyzji. No i znowuż karta, która mówi to, co powiedziałam. Więcej wiary i zaufania. Nie ufasz światu nieraz, nie ufasz ludziom nieraz. Nie ufasz nieraz sobie samemu. Tak? Naprawdę. Tak się nieraz zdarza. Także wiary i więcej wiary i zaufania do kwestii w ogóle życia. Zarezerwuj czas na podjęcie decyzji i to może dotyczyć osoby, jakiejś osoby, tak? A ta osoba, powiem Ci krótko, ta osoba jest godna zaufania. Mimo to, że znowuż tej wiary i zaufania u Ciebie raczej nie ma, masz jakiś czas na podjęcie decyzji i zrób to. I pamiętaj, że ta osoba, która Ci pierwsza przyszła na myśl, o której pomyślałeś, jest godna zaufania. I tego się trzymaj, mój drogi bliźniaku.
Przepraszam, jest to twój cel jakiś życiowy, który byś chciał osiągnąć, bo masz dużą możliwość, nowy start, świeży porządek, nowy start. Masz dużą możliwość, żeby zacząć. Tylko mówię, zdecyduj się, co jest naprawdę twoim celem, tak? Odkryj ten cel i to jest najważniejsze. I masz dużą szansę na ten nowy początek, świeży start. Więcej poczucia humoru weź w ogóle wnieść też w życie, drogi bliźniaczku, bo mówię, szczerze powiedziawszy, jesteście takim śmiszkiem nieraz, a nieraz jesteście tak poważni, że aż mdło się robi, o tyle wam powiem. No to jest właśnie ta, w tych dwuznakowców, tak? Bliźnięta, waga i rybki. Jedna rybka w tą, druga w tą, jedna szalka w tą, druga w tą i tutaj z bliźniakami też jest, no... Raczej żebyście szli koło tego bliźniaka, co się chicha, niż ten, co tam właśnie połknął kija, tak? Ok? Tak to krótko powiemy w tą stronę, tak? Tą stroną idźmy. Dobrze, co dalej dla bliźniaczków kochanych na 2020 na czerwiec? Nie szukajcie winnych w związku, bo ich nie ma. Hello, znowu szukamy. Moja wina, twoja wina. Nie ma winy, słuchajcie. Coś się zadziało, żeby wam coś pokazało, żeby wam coś zajaśniało i żeby już się nigdy nie powtarzało. Na tej zasadzie. Nie ma winnych. Nie ma winnych. Nie szukajcie winnych. Coś związane z związkiem, moje kochane. Idź naprzód i się nie lękaj. Masz deszcz obfitości we wszystkim, czego tylko się zapragniesz. W możliwościach, w znajomościach, w finansach i tak dalej. Tylko pamiętaj, mój drogi bliźniaku, o jedno, żebyś poprosił o to, żebyś umiał o to poprosić, tak? Tu ze związkiem mówię, nie szukaj winnych, idź naprzód i nie lękaj się. To jest bardzo ważny przekaz. Natomiast deszcz obfitości we wszystkich możliwościach, jeżeli poprosisz, jeżeli będziesz umiał to, kochany, nazwać po imieniu i jeżeli będziesz to umiał nazwać po imieniu i będziesz to umiał przyjąć. Też jest dla niektórych jakiś przekaz odnośnie rodziny. I tutaj może dla niektórych bliźniaków to będzie coś takiego, że na pozycji właśnie firmy, na pozycji Na pozycji pracy, tak? Jakiejś finansowej, jakichś inwestycji finansowych, gdzie jest to łącznie jest powiązane rodzina. Nie martwcie się, kochane. Jeżeli naprawdę poprosicie o to, co tutaj się zadzieje, o tą rodzinę i o tego przedsiębiorcę, macie też obfitości, tylko poproście naprawdę, czego wy chcecie, tak? Nie narzekajcie to, co wam się zadziało, tylko proście o to, czego chcecie. I to się po prostu stanie. Także nie płaczemy, nie narzekamy, nie widzimy czarnych chmur, tylko piękne słońce. Tyle bym powiedziała i to się po prostu zadzieje. Dużo dobrego się dzieje, mimo wszystkiego, co się dzieje. Powiem tyle. Tak to widzę. I są też ludzie, którzy dzwonią i mówią, mimo tego, co się dzieje, ja widzę, jestem szczęśliwa i widzę to w pozytywnych, że coś dobrego z tego wszystkiego wyjdzie. I ja też tak widzę i życzę Wam z całego serca, moje drogie bliźniaczki, żebyście też taką miały ocenę sytuacji. Z całego serduszka Wam to życzę. Dobra. Anielska terapia. Hello! Dzień dobry, to ja. Hello! Odzyskasz swoją moc. Chcesz odzyskać swoją moc? Pozdrowienia z niebios. Ktoś, kto odszedł z tego świata, przesyła Wam no, chyba najlepsze, co może być, opiekę. Przesyła Wam ochronę. Odzyskasz swoją moc, mój drogi bliźniaczku, i chcesz odzyskać swoją moc i życzę Ci, żebyś odzyskała. Pozdrowienia z niebios od osób, które odeszły z tego świata, które się Tobą opiekują, które Ci pomagają, które Cię wspierają. Przepiękny przekaz. Anielska terapia dla Ciebie jest potrzebna, bliźniaku, bo powiem Ci szczerze. Niektórzy kompletnie przestali Cię rozumieć, a Ty szukasz jednego, że Ty szukasz już takiego, może nie przewodnika duchowego, bo Ty nie chcesz, żeby ktoś Ci mówił, co Ty masz robić, tylko żeby ktoś Cię zrozumiał, co gra w Twojej duszy, tak? Żeby ktoś zrozumiał nie co jest u Moniki w głowie i w myślach, tylko co jest u Moniki w duszy. Bo Monika zaczyna przemieniać się z poczwarki w motyla i zaczyna się coś tak na głębokim poziomie dziać i niektórzy ją nie rozumieją. Może być taki czas, że akurat użyłam imienia Monika, nie wiem dlaczego, może akurat, żebyś usłyszała ty akurat, Moniko, to.
Nieraz ty sama się nie rozumiesz, moja kochana, i dlatego potrzebujesz jakiś wspaniały pomysł, przyjdzie ci do głowy. Pamiętaj, nie przegap go i korzystaj z tego pomysłu, bo on ci da coś dobrego. Zobaczymy, co dalej będzie. Da ci też harmonię w relacjach i pokonanie trudności. Pokonanie trudności, jakiś wspaniały pomysł przyjdzie, ale zobaczymy, co tam dalej. Jaki przekaz, nie będziemy cały czas tutaj drążyć jednego tematu, bo może tu jest jakiś po prostu następny przekaz, który ma być akurat dla Ciebie, także zobaczymy, drogi bliźniaczku, co tutaj jest. Kartę misji życiowej. Wyciągam jedną kartę ze względu na to, że nikomu się misja życiowa nie zmienia z miesiąca na miesiąc, ale taka mała podpowiedź, co by można było. Wykorzystaj jakąś kreatywną ekspresję lub pozwól sobie na jakieś douczenie, nauczenie lub nauczać ty będziesz, tak? To są dwie karty. Jakaś ekspresja wniesiona do swojego życia, do swojego misji życiowej i nauczanie. I tak jak mówię, albo ty będziesz nauczał, drogi bliźniaku, albo się gdzieś będziesz czegoś jeszcze douczał. Także taki przekaz odnośnie misji życiowej. Czy ja te karty stawiałam? Chyba nie. Chyba nie. Okej. Aniołki. Koło fortuny, także czas pozytywnych zmian u Ciebie, bliźniaczku. To Ci da równowagę mimo wszystko. Rydwan, bardzo szybko dziejące się rzeczy. Mogę powiedzieć jedno. Koło fortuny, koło karty kochanków, ale to Ci da taką gdzieś jakby jedność, Tao, spełnienie, coś, czego pragnąłeś, równowagę. Będą się działy ważne będą się działy, można powiedzieć, rzeczy bardzo, bardzo szybko, tak? Także nawet za szybko jak dla Ciebie, ale coś się fajnego będzie działo. I karta kochanków. Tutaj jakaś bratnia dusza, tak? Coś się fajnego przyklei. Oby, życzę z całego serca. Oby z całego serca życzę. Tyle powiem. Nic więcej tu nie widzę. Nic więcej nie widzę. <laughs> Sorry, Winę, to nie będziemy tutaj naciągać, że może coś jeszcze, że może coś jeszcze krótko. Jeżeli szukasz swojej bratniej duszy, jest duża szansa, żeby się znalazła. Karta kochanków mówi o ewentualnie jeszcze jest jeden przekaz. Nie bądź taka ostrożna, jak jesteś teraz, bo nie warto.
Też to dla niektórych może ktoś to musiał usłyszeć. Dobra, karty do czytania duszy. Droga moja, drogi mój bliźniaku, co ta dusza krzyczy, a ty jej kompletnie nie słyszysz? O czym ona ci krzyczy? Krzyczy o bardzo ważnej rzeczy. Pamiętaj, nie możesz oczekiwać czegoś za nic, szczególnie miłości. Musisz dawać, by otrzymywać. I to jest karta, która jest bardzo, bardzo wymowna i generalnie nie powinnam jej tłumaczyć ci, drogi bliźniaku, bo sam powinieneś wiedzieć. Albo nie dajesz miłości, a oczekujesz, albo dajesz i też oczekujesz, a ona nie przychodzi. Także zinterpretuj sobie, kochany bliźniaku, tą kartę tak, jak uważasz, ale moim zdaniem jest bardzo, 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 bardzo wymowna. Dobrze, słuchajcie, moje drogie bliźniaczki, tak jak mówię, szybkie czytanko fajne, ale jeszcze jedną kartę chcę Wam przekazać. Z kart Mistyczny Keeper. Kupiłam te karty z pół roku temu i generalnie nie za bardzo pracuję na nich, bo mówię, moją największą pasją są aniołki, jakoś tak bardziej tu. Natomiast włączam, tak jak czy Zwierzęta Mocy, czy ten Mistyczny Keeper, czy karty wewnętrznego rozpoznania, ale to są takie jedna karta, jakby mówię, no taki grzybek w barszczyk, tak, żeby coś tam. Jedna karta dla przekaz dla bliźniaczka na czerwiec 2020 roku, co by mogło jej przekazać. Zmiana. Będzie u Ciebie, kochana, zmiana. Będą się działy jakieś zmiany, także wypatruj, bo tutaj jest kobieta w balonie <laughs> fruwająca nad jakimś pięknym krajobrazem, gdzie biegną żyrafy, a ona ma tą swoją lornetkę i gdzieś tam patrzy i szuka czegoś. Także zmiana, zobaczymy, co dokładnie ta karta więcej jeszcze znaczy. Ta karta zmiany, no zmiana to zmiana, tak, ale nieraz tu są takie fajne przekazy jeszcze. Mówię, ja nie pracuję na tych kartach, są to tylko dodatkowe takie znaczenia, które fajnie po prostu sobie usłyszeć i gdzieś tam, ale karty fajnie pracują, też nie powiem, że nie. Zmiana mówi krótko, ruszaj naprzód, wciąż dalej, podążaj w inne nowe miejsca.
Jeżeli Ci się już znudziły te krajobrazy, jeżeli się zrobiły dla Ciebie mdłe, życzę Ci, abyś odważyła się na kupienie biletu na inny pociąg w inną stronę, bo tam są też przepiękne miejsca. I tym optymistycznym akcentem zapraszam Cię, bliźniaczku, do następnego czytania. Pa, pa, pa. I wszystkiego najlepszego i to, co najlepsze, niech Ci się spełni. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hello!